Zadanie. Narysuj w układzie współrzędnych pięciokąt wyznaczony przez osie układu i wykresy funkcji o podanych trzech wzorach. Oblicz pole tego pięciokąta. Narysujmy prostokątny układ współrzędnych oraz może bezpośrednio narysujmy wykres funkcji y równa się cztery. Myślę, że wiesz, że jest to prosta pozioma. Zapiszmy y równa się cztery. Jest to funkcja stała. Teraz narysujmy wykres funkcji drugiej y równa się minus x plus pięć. W tym celu wykonajmy następującą tabelkę. Tutaj piszemy x, y i do naszego wzoru wstawiajmy dowolne liczby. Najlepiej zero, ponieważ z zerem się dobrze liczy. Jak tu wstawimy zero, to y będzie równy pięć. Robimy to w pamięci. Jeżeli tutaj wstawimy piątkę, to zauważ, tutaj wstawiona piątka da nam minus piątkę, minus pięć plus pięć, otrzymamy zero. I teraz zaznaczamy poszczególne punkty. I tutaj mamy wykres drugiej funkcji. Zapiszmy pod spodem y równa się minus x plus pięć. Teraz przejdźmy do trzeciej funkcji, y równa się dwa x minus cztery i podobnie wykonajmy tabelkę. Tutaj w miejsce x ponownie wstawmy zero, bo się dobrze liczy. zero razy dwa to zero, zero minus cztery minus cztery. Teraz tutaj wstawmy dwójkę, dwa razy dwa to cztery, cztery minus cztery to zero. I zaznaczmy zero minus cztery oraz dwa, zero. Łączymy takie dwa punkty wykresem i zauważamy, że powstał nam tutaj taki oto pięciokąt ograniczony trzema funkcjami oraz osiami układów współrzędnych. Warto dany pięciokąt podzielić na na przykład takie dwa trapezy. Tutaj na górze napiszmy pole pierwsze, tutaj pole drugie. Więc obliczając pole całego pięciokąta, obliczymy najpierw pole pierwsze. Jest to pole trapezu. Wzór na pole trapezu a plus b razy h na dwa. I wstawiajmy. Podstawa górna to jeden, dolna to trzy. Widzisz, tutaj jeden, tutaj trzy. Wysokość jest równa dwa, więc poza nawiasem razy dwa i dzielimy to wszystko na dwa. Wiadomo, tutaj dwójki się redukują, jeden i trzy to cztery. Więc przejdźmy teraz do pola drugiego. Podstawy dwa i trzy. dwa plus trzy, wysokość tak samo jak wcześniej jest równa dwa. I dzielimy to wszystko na dwa. Dwójki się skrócą i otrzymujemy pięć. Dajmy odpowiedź. Pole pięciokąta wynosi dziewięć jednostek kwadratowych, czyli jest to suma tych dwóch pól.